Dzień dobry, dzień dobry. Elusia i Cypisek w swoim domku. Znowu nagrywamy po ciemku, tak. No, moje dziecko. No, dziecko, ty to jesteś normalnie showman. Słuchajcie, ona na każdym filmiku musi być. Tak, to jest oparcie na szkło. Elusia, Eliza, tak, Eliza, bo ja na nią mówię Elusia, jakoś tak od samego początku mi się zaczęło mówić i mówię na nią Elusia. Ale jest Eliska, jest Eliska. Bardzo dziękujemy, słuchajcie, że udało się nasze maleństwo wykupić. Jest Eliza i Cypisek. Nie widać ich zbytnio, bo nie jesteśmy w świetle. Chodźcie tutaj, łobuziaki. Chodźcie. Chodźcie. No dzień dobry, chodźcie. No tu się patrzycie. No. Słuchajcie, Eliza i e, Cypisek w naszym domku, w naszym gospodarstwie są bezpieczne. Bardzo Wam dziękujemy za to, że udało się e, je e, wykupić. My tutaj o nie dbamy najbardziej jak się da. Kopytka mają zrobione. Jedzonko na bieżąco dostają z naszych ekologicznych łąk, bo prowadzimy gospodarstwo ekologiczne. No chodź tu, chodź. Tu, o, teraz widać, że to Elusia. Tak, teraz widać, że to Elusia. Także słuchajcie, jeszcze raz wielkie dzięki. No dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, kogo my tutaj mamy. Cypisek i Elusia. Elusia, Eliza. Ja na nią wołam Elusia. Słuchajcie. Nasze osiołki bezpieczne w domku. W nowym swoim domku, w naszym gospodarstwie. Proszę, ten już lezie. Tak, ty już się przyszedłeś głaskać, nie? Kochany. Tak. Tak. Elusia? No, moje dziecko kochane. Dziecko. Dziecko, bo to jeszcze dziecko malutkie. Słuchajcie. Jest Cypisek i Elusia bezpieczne w swoim nowym domu.